Hej, hej, tu Ribald, a wy jesteście na Targu Przygód i mamy dla was konkurs. Dotyczy on dwóch opowieści, które ostatnio opublikowaliśmy na naszym kanale, osadzonych w uniwersum książkowego i serialowego Shoguna. Pierwsza nazywa się po prostu Shogun, natomiast druga Ostatni Dzień Daimyo. Konkurs zaś jest prosty. Po obejrzeniu, odsłuchaniu tych właśnie sesji, jednej bądź drugiej, albo obu, będziemy Was zachęcali, żebyście w komentarzu pod rozmowami po, odpowiednie linki będą poniżej, wpisali to, z czym ta opowieść Was zostawiła, co najbardziej zapadnie Wam w pamięć. Po prostu Wasze najważniejsze wrażenia. Konkurs rozstrzygniemy 5 lutego 2025 roku. Natomiast nagrodami będą książki poświęcone czy to historycznej Japonii, czy to takiej nieco bardziej w woalu fantazji. Konkretnie będzie to dwutomowy cykl opowieści o Shikanoko autorstwa Liama Hearna, książka Samurajowie i sacrum Stevena Turnbulla i Czerwone dziewczyny, legenda rodu Akakuchibów Kazuki Sukaraby. To właściwie tyle, więc zachęcamy Was serdecznie, nie tylko z tytułu konkursu, ale po prostu są to sesje, opowieści warte zapoznania się z nimi. Obie miałem przyjemność prowadzić, natomiast przede wszystkim zwrócę uwagę na to, że to, co zrobili grający i w jednej, i w drugiej, to był naprawdę sztos. A zatem zapraszamy i jeszcze raz przypominam, termin to 5 lutego.